No dobra, witajcie bardzo. Tak jak obiecałem, kolejny odcinek, z tym razem Planeta Kici Rożek. dwadzieścia pięć rzeczy do zebrania archiklocków. Zostawcie łapeczkę w górę, lajka, zostawcie dzwoneczek, subeczka, dzwoneczek bardzo istotny, żebyście dostawali powiadomienia, także dzwoneczek mile widziany. Idziemy tutaj, pierwszy co, co robimy, no to sklepik. Proszę bardzo, nasz pierwszy archiklocek, musimy zebrać dwadzieścia pięć, tutaj jakaś różdżka, stać nas na to, stać nas na to, tu bananek. Warto, warto zbierać te wszystkie rzeczy. Co to jest? Wybuchowa mango jagoda. Ciekawe. Tu jakiś różowy zestaw perkusyjny. Mamy pana żyrafę. Żyrafowy gość, patrzcie. Do tego jakieś tutaj rzeczy, których nie potrzebujemy. Dobra. Lecimy po pierwszą misję. Tu pa-, patrzcie, mamy pierwszą od lisicy. Jak imprezuję, budzi się we mnie zwierzę, zwierzę. Co chcesz się pobawić ze mną? Też musisz wyglądać jak zwierzak. Z długą szyją i okej, czyli musimy mieć tutaj pana żyrafę, ale go kupiliśmy, więc, więc jesteśmy panem żyrafą. Proszę bardzo. Możesz mi strzelić fotkę. No dobra, mm, mogę strzelić fotkę. Przytrzymaj, e, to jest galeria akurat, to nie. E, przytrzymaj E. To zaraz ci tu fotę strzelimy, proszę bardzo. Fotka jest. No i zadanko od tej pani wykonanej i trzy archik... Patrzcie! Dobra, ale w sumie to wybraliście nową postać dzisiaj do gry. Będzie to kapitan Stalowobrody. Prosiliście. Patrzcie, w ogóle on dziwnie wygląda. Jak jakiś kufer ma na sobie. Patrzcie, Kicia Rożek w własnej osobie. Hej, hej, to ja, Kicia Rożek, witaj w moim domu, juhu. Brat miał mi pomóc w urząd... Kicia Rożek ma brata. Wow. W urządzeniu małej imprezki, ale ciągle go tu nie ma. Może znajdziesz go. Okej, to zaraz go tu znajdziemy. No dobra, tylko gdzie on jest? Powiedzcie mi. Kicia, gdzie, gdzie jest ten twój bracik? No ja wziąłem to zadanie chyba. Czy mam być Emmetem, żeby wziąć to zadanie, tak? Okej, teraz jest zaakceptowane. Widzieliście, coś źle kliknąłem. Dobra. Kapitan Stalowobrody. Tururururururu. A on nie ma ataku z wyskoku w ogóle. A nie, ma chyba. O, dobra. Dobra, lecimy tam do tego punktu. Tu jest jakaś skrzynka. Zrobimy ten przedział ekspresowo. Tę planetę. No to jakieś skrzyneczki, jakieś części, dzięki. Fragmenty super artefaktu. Tu jest kolejna skrzynia tam w ogóle. Okej, to jest brat Kici. Ojej, te paskudne potwory. Okej, będziemy się walczyć tu z potworami. Paskudnymi potworami, jak on tu się wyraził. Jakieś piaski, w ogóle dziwna kraina. Taka. Oho.
No dobra, zdobyliśmy tą piłeczkę. Pięknie. Cyk, cyk, dodaj ją do naszej kolekcji. Tu jakiś klocek. E, tu coś może być w tym, patrzcie. Jakiś kufer. Coś mamy w środku? Kola pewnie będzie. Jakiś napój? Nie, nie ma nic. Ale tu jest jeszcze skrzynia, otworzymy sobie ją. Ale monet. Dobra, dobra. O, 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 postacie. Cyk, cyk, cyk. Fragmenciki. Może być. To lecimy oddać mu tą piłeczkę w takim razie. E, tam mi podpowiedzieliście, gdzie te, mm, gdzie te możemy przedmioty budować, te większe obiekty. E, pójdziemy tam. Siostrolandia, czy jak się to tam nazywało? Ten, pamiętacie, na początku fabuły tam były takie, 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 takie miasto, gdzie można było domki budować. Ja już sobie przypominam, możemy tam podejść potem. A ty, a ty kolego co? Co tutaj? Chodź, kumpel, chodź, idziemy. Niewiele nam tutaj brakuje. Jak on dziwnie chodzi. Dobra. Dobra, chodź, idziemy, idziemy. Szkoda czasu, bo nas tutaj atakują w Chmurkolandii. W ogóle fajnie, to wygląda właśnie jak chmurokukułkowo trochę. Z pierwszej części. O ty, o ty, gościu. Nie ze mną te numery. Zostaw tego kotka. Dobra. Troszkę będziemy musieli iść tutaj. No jak tu się zrespią, to by było naprawdę dziwne. Dobra. Idziesz? Chodź tutaj. Patrzcie, zaproszenie na imprezę Kici Rożek dostaliśmy. Ciekawe, co tutaj będzie ciekawego się działo. Jakaś imprezka. O, patrzcie, skrzynia kolejna. Ja otwieram, bo to musimy wszystkie postacie zdobyć. A tego jest dużo i jest losowość, więc jest szansa, że nie zdobędziemy wszystkiego. A to co to jest? Witam serdecznie, przybyłem na tę planetę, by spędzić czas ze swoją prawdziwą miłością, panią Robot. Współrzędne były jednak nieprawidłowe i wylądowałem. Czy mogę prosić o przekazanie jej tego? No dobra. Przekażemy jej, przekażemy. Spoko loko. Kolego, nie martw się. Zaraz wszystko przekażemy. Tu jest klocek. Ciekawe, jak będzie nasz kapitan. <laughs> Śmiesznie.
Śmiesznie będzie latał. <clears throat> Zrobimy to zadanie. Oczywiście tutaj musimy wszystkie te klocki. Potrzebujemy czterystu, żeby odblokować nowy świat, tak w ogóle. Więc spoko. Gdzie jest tutaj ta pani robot? Ona jest chyba tam gdzieś wyżej, tak mi się wydaje. Ej, co to? Skrzynia zniknęła. Lol. O, tu jest, pod drzewkiem. To od droida Oker. Okej. Mam cię zabrać do niego? No dobra, chodź. Idziemy, pani robot. W ogóle też to pani robot z pierwszej części. Kojarzycie pewnie. W ogóle będę miał wszystkie postacie, to wam je pokażę. Dobra. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wszyscy zadowoleni. Są już razem. Teraz lecimy na kolejną misję. Tutaj jeszcze pełno jest tych klocków tutaj. Patrzcie, jaki pan hippies. Tu jest serduszko. Złapmy go, dostaniemy tam... W ogóle to ta animacja się zepsuła, widzieliście to? Wcale nie złapałem tego serduszka. Dobra, mamy cukierka. Jest impreza, tu jest kolejna skrzynka. Dajcie wszystko. Przyjmuję z pełnymi garściami. Ramionami otwartymi. Okej, mamy tu kolejny klocek. Jest ok, ale tu gdzieś coś świeci się, jakiś pytajnik. Z tej strony nie bardzo. Ale tu gdzieś może się świecić. I tu jest w ogóle klocek. Ojejku, co to za dziwne stworzenie. Dobra, podejdźmy. Pyk, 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 pyk. A, jakaś pani astronautka. No hejka, Kicia Rożek poprosiła mnie o zrobienie dla niej piesia różka. Okej. Dla piesia koktajlów musimy coś zdobyć. Tutaj wspominaliście właśnie o tym piesiu ro rożku. Fajnie. No ja nie wiem, masz sto sześćdziesiąt pięć tysięcy subów, pięćdziesiąt lajków. Yy, pustynna lama, no widzisz. Pustynna lamo. No tak jest, tak, tak mi kanał się popsuł. Co ja mam zrobić, no? Musisz mi doradzić, tylko nie mów, żebym nagrywał Fortnite'a. Bo nie. Bo nie.
Oh, mine.
Okej. Chyba wszystko z tego zadania, dobra. Lecimy dalej. Patrzcie, tu jest kolejny klocek. Dobra, zdobędziemy wszystkie te klocki. Tu jest jeszcze skrzynia i klocek. Cyk.
Patrzcie, pan banan! O ja! O cześć, co powiesz na małą zabawę? Jeśli przyniesiesz mi bilet na ślub, zdradzę ci wielki sekret. Sekret w tym, że ja jestem bananem, haha, ale masz minę. No, super. Super, no, panie, <laughs> jak on tańczy, tańczy. Parabole tańczą, nie? Tu jest skrzynka. A tu gdzieś będzie jeszcze ten. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie, bo to nie koniec naszych wojaży. Co tutaj jest? A, klocki. O właśnie, tu był na mapie ten klocek. Brot, pozdrowisz mnie i zagraj Stalowobrodem. No właśnie, Kacper Jerz, pozdrawiam cię i wybrałeś Stalowobrodego. Właśnie, gramy. Gramy kapitanem Stalowobrodem. Jest kolejne serce, które znowu nie złapałem. Tak naprawdę. Dostaniemy tutaj pyk. Mega artefakt, może być. A tu jest skrzynka, patrzcie. No dużo pozbieramy tego. Zrobimy sobie jakiś opening kolejny. Może jakieś postacie kolejne, pojazdy odblokujemy. Byłoby super. Ej, patrzcie, ja tu zostawiłem klocek. Ho, ho, ho. Dobra, jedziemy go odszukać. Tam gdzieś klocek, pewnie w tej wodzie będzie. Czekajcie, tu gdzieś. No, będziemy musieli nurkować, moim zdaniem. O właśnie. No i tutaj był ten klocuszek. Jak dziwnie pływa. Patrzcie, jakie on ma nóżki w ogóle, ten stalowobrody. Heh. Dobra, skrzydełka mile widziane. Patrzcie, jeszcze dziewięć tych klocków potrzebujemy. Dobra, to teraz tutaj pójdziemy. Ej, obstawiam, że tu w tym tutaj też coś jest. Coś można znaleźć. Patrzcie! Oś... Jednorożec! Ja! Cześć, jednorożcu. Hej, to mój tor wyścigowy. Serio? Jednorożec, nie rób mi wyścigów. Znowu będą dwa wyścigi, tam widziałem archiklocek w ogóle. W którą stronę? Ej, no. Co to za dziwne jakieś... Dobra, lecimy szybciutko. Jest, udało się. Proszę bardzo, dostaniemy archiklocek. Okej, jest. No jeszcze jeden wyścig. No zazwyczaj są te dwa wyścigi, słuchajcie. Znowu? No dobra, to lecim. Lecim na Szczecin. Teraz mamy mniej czasu.
Dobra, pyk. Cyk. Cyk. Mam mało czasu, szybko. Dobra, cyk. O, spokojnie się wyrobimy. Dobra, no ale przy okazji mamy te klocki, nie? Tutaj. Proszę bardzo, jednorożec zadowolony. E, sprawdźmy tutaj, gdzie ja jestem. Tu gdzieś będzie ten klocek. To co, nurkujemy. Oj, oj, oj. Jakie dziwne rzeczy. Dobra, do góry. Tam w ogóle z drugiej strony była skrzynia. O właśnie. Dobra, wyskakuj. Tu była skrzyneczka. Cyk. Zaraz ją sobie otworzymy i w sumie już ją otworzyliśmy. I fragment. Dobra. Dobra, stalowobrody, lecimy dalej. Tu są skrzydła. Właśnie, tutaj widziałem ten kolejny klocek. Ej, coś ci ta pani robot uciekła, kolego. Tutaj. Dobra, gdzie jeszcze na mapie są jakieś? Okej, tu gdzie mamy podejść. <coughs> Weź, weźmiemy sobie te skrzydła. A, patrzcie, tu jest jej domek w ogóle tęczowy. Wchodzimy do środka? A, tu nie mogę wejść. Przelećmy. O, proszę, perkusja jakaś. Ciekawe. A tu co jest? Okej. Tu jest jakaś skrzynia w ogóle. A chyba już ją otworzyłem raz, nie? Tak mi się wydaje. A tu jeszcze gdzieś są te klocki. Obstawiam, że tu trzeba zanurkować. Chociaż widzę, że nie. Tu się myliłem. A tu jest, no właśnie. Jeden. A drugi jest gdzieś z tej strony. Tu i po, le na, po lewo. Po lewej stronie. Dobra, chodźcie. Tu jest, patrzcie, widzę go. No i elegancko, mamy jeszcze dwa, dwa archiklocki brakują. A tu coś trzeba pogadać z kimś, trzydzieści dwa. Dobra, idziemy. I większość rzeczy już zrobiliśmy. Także mega.
Siemanko, pyszczku, co się kroi? Hmm, a co to? Zaproszenie na bibkę, no i potrzebujecie D J-a, no dobra. Potrzebuję płyty do odpalenia na imprezy. A poza tym wypasione macie tu kwiatuszki. No dobra, aha, a co ja ci mogę z tą płytą? Tu gdzieś jest jakaś, tak? Czy o co chodzi? A tu jest płyta, patrzcie, płyta D J-a. A, zgubił ją. Widzicie, tak to jest, jak się nie czyta tego. O masz, dla mnie nagranie, ale czemu są ubłocone? No nic, lecimy czadową imprezę. No dobra. Załatwiłem muzykę. To lecimy teraz na imprezkę. No dobra. Proszę bardzo, wszyscy zadowoleni.
Wow.
Okej, mamy klocek. Świątynia Kicirożek, patrzcie, odblokowaliśmy. Dużo osiągnięć i patrzcie, klocki wszystkie. No i mają tutaj tą imprezkę. Aż sobie scykniemy z nimi fotkę, co? O, proszę bardzo. Ej, stalowobrody, czekaj. Cofnij się. Proszę bardzo, oto imprezka. Cyk. I wszyscy zadowoleni, słuchajcie. No nic, ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczonka. Trzymajcie się, wszystko mamy na, na sto procent, tak mi się wydaje. Tak? Ale to jeszcze potwier-, w sumie potwierdźmy to, jak zawsze. Jeszcze się z wami nie, nie uciekam tutaj, nie uciekajcie. Mamy tę planetę już na stówkę. Wejdźmy w ten portal i zobaczymy zresztą wszystko. <clears throat> I elegancko, proszę bardzo, sto procent. Następne pewnie pójdziemy sobie do klasycznego Klotzburga, bo tu już mamy parę rzeczy zrobionych, a i tak potrzebujemy czterysta, widzicie? Tutaj czterysta, żeby odblokować ten świat. Tu mamy planeta Brokat, ale na razie będzie klasyczny Klotzburg. Do zobaczenia, trzymajcie się.